Cześć, witam Was. Moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj mam trochę taki słabszy nastrój. A mój obecny nastrój przypomina właśnie tą pogodę, którą właśnie widzicie. Czyli mój nastrój jest szary, ponury i w ogóle jest i w ogóle jest melancholi, melancholijnie teraz, przynajmniej w moim odczuciu. Tak czasem się zdarza, że człowiek, że człowiek ma kiepski nastrój. Czasem się zdarza, że człowiek ma tak zwaną handrę, która de facto, przynajmniej w moim pojęciu, zdarza się średnio dwa razy w tygodniu. I powiem wam szczerze, właśnie mój nastrój właśnie przypomina tą, tą pogodę, którą widzicie. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale deszcz pada, ale tak, ale deszcz pada. Właśnie taki właśnie mam nastrój. Mój nastrój jest, rów-, jest na równi z pogodą, którą widzicie. Czasem tak się zdarza, że ludzie mają kiepski, kiepski nastrój. I nie jest to żadną tajemnicą, że kiedy człowiek ma kiepski nastrój, to nic mu się nie chce, nie ma na nic ochoty, na żadne aktywności. To jest zupełnie normalne. E, I niestety tak czasem bywa. No nie można, e, nie wiem, czy się da się być e, non-stop przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu zadowolonym z życia. Bo czasem trafia się taki słabszy nastrój, kiepski dzień. No i jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle. Em, ja się z wami żegnam. Pa.